Jesteśmy w Wikielcu, gdzie w weekend 18-19 czerwca odbywają się wojewódzkie turnieje Piłkarska Kadra Czeka. Turnieje organizowane są przez Warmińsko-Mazurskie Zrzeszenie Ludowych Zespołów Sportowych, Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej oraz Samorząd Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
No, piłkarska kadra czeka to szukanie po prostu piłkarskich talentów, wyłonienie przyszłości po rozgrywaniu tego turnieju tak zwanej kadry LZS-u. Takie są założenia, żeby z tych drużyn, które przyjadą do finału, na finał krajowy, wyselekcjonować, w jakimś sensie stworzyć tak zwaną kadrę LZS-u, najbardziej uzdolnione dzieci, żeby później przeprowadzić z nimi jakiś cykl wyjazdów startowych, konsultacji szkoleniowych. To już się dzieje, także poprzednia edycja przyniosła właśnie takie efekty, że ta nasza kadra LZS-owska krajowa rozgrywa mecze na poziomie już takim ogólnopolskim, gra z tego co pamiętam z takimi topowymi drużynami właśnie tych roczników w kraju, na przykład Legia Warszawa, Wisła Płock zdaje się. No, kilka takich meczów rozegrała już w tym roku.
Cieszę się bardzo, tym bardziej, że jesteśmy na nowo otwartym obiekcie, który niedawno żeśmy wybudowali. Mam nadzieję, że będą to jeszcze kolejne imprezy tutaj toczyły się na tym stadionie.